Śpiewaj.
Zagraj mi piękny cyganie, zagraj mi piosnkę sprzed lat, zagraj mi pieśń o miłości i już zdrowiejesz nam. I Bartek zaczyna nam zdrowieć, siły nabierać, o tak. Bańki mydlane wibrują w naszej głowie od lat. Zebranie zarządu. B P A. Bartes, Ania and Paweł. Zbiórka na dzieci, które chcą zjeść makaron. Makaronie, gdzie jesteś? Bania u cygana!
Makaron, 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 przybywaj!
Bania u cygana do rana! Zdrowiemy, zdrowiemy. Już tutaj nie ma nic złego, proszę państwa. Panie i panowie. Troszeczkę incognito. Ten głos jest taki radiowy, ja wiem. Ale pozdrawiam wszystkich serdecznie. Baśkę. Et cetera. No, Bartoś, zdrowiemy.